Jak już jest bezpiecznie, to można spróbować. A nie, tu jest, co ja robię? Tak. O, gdzie?
Aha.
Cyk.
Ręce w drugą stronę. Jak tutaj szedłeś, ten środek?
Dlatego nazwa nic trudnego, znaczy nie, nic strasznego. Mucha? Bierze.
I tam rzeczywiście, Adaś, tam ten stopieniek tam jest niżej troszkę, bardziej w prawo chyba. O tutaj, no on tutaj stoi to.
Nie, nie.
Trudno i tak jest łatwo.
Tu masz, gdzie masz przemagnezjowane, widzisz? Po lewo chyba.
Dawaj, dawaj do góry. No widziałeś, jak to się idzie.
Już chuja idzie.
No, no ten, używaj rąk i nóg jednocześnie. Całego ciała.
To jest kurwa takie... Dziwne to się...
To jest takie jednocześnie proste. Jak to zrobisz, to sam się będziesz dziwił, o co chodzi. Czemu kurwa. Mówię ci, będziesz robił za każdym razem.
Tu ba bardziej...
Dawaj, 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 dawaj. Aaaa!
A, kurwa mać, bardziej siłowo tego się nie dał.
A ja... A ty, to też nie jest takie głupie. Fajny boulderek, nie?
Żeby tylko tak klapnąć. No. To jest najgorsze. Najgorsze jest to, że tu masz nogę, tu masz nogę, a powinieneś mieć się tu, kurwa. Chyba że tu wyżej podejdę. No i za chwilę zedrę całą skórę na tym drugim. Dajesz, Florek.
Dawaj, dawaj. Tu by dobrze było stać lewą, prawą robić kontrę.
Heh.
Nie? Zaraz spróbujemy. Florek zrobi to, że mi tak okrasza. Dawaj, odważnie.
Spoko, Florek, tamto ci już ci spada. Grzejesz, grzejesz.
O, jak ładnie wsadził boulderek kamerę.
O!
Kurwa! Zajebisty jest!
Fajne, nie?
Ja! Chuj dobry.